Nauczanie domowe, 21 listopada. Księga Daniela, rozdział 7, wersety od 13 do 14. Patrzyłem w nocnych widzeniach, a oto na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy. Podchodzi do Przedwiecznego i wprowadzają go przed Niego. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie Jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a Jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Zwróćmy najpierw uwagę na to królestwo, które nadchodzi, królestwo Syna Człowieczego. Dwie cechy są tutaj podane. Ono nie przeminie i nie ulegnie zagładzie. Jest to, jak się domyślamy, w opozycji do tych królestw, które są w tej chwili, tych, które trwają, a przeminą i ulegną zagładzie. Jest to ważne, aby to zobaczyć, aby uświadomić sobie tę prawdę tak bardzo podstawową. Te nasze działania, te nasze księstewka, te nasze malutkie jakieś działania, które mają niby na wieki być, czy to dotyczy budowania, czy to dotyczy działania, czy to organizacji, te rzeczy przeminą, chcemy czy nie, prędzej czy później. I to przykre, ale też nasze działania, które materializują się, ulegną zagładzie, przestaną funkcjonować, przestaną istnieć, rozsypią się. To naprawdę jest ważna perspektywa, ponieważ budujemy dla dobra, tworzymy dla dobra, używamy tego, co zbudowaliśmy, stworzyliśmy i to prawda. Ale musimy mieć świadomość tego przemijania, musimy mieć świadomość tej skończoności w różnych dzieł. Choćby kończy się to razem z naszą śmiercią. I bywają tacy, którzy chcą przedłużyć swoje istnienie, funkcjonowanie w różny sposób, zaznaczając się w historii świata. Ale to również przeminie. To również ulegnie zagładzie. Prędzej czy później. Ta perspektywa, która jest ważna dla nas, jest na początku tego fragmentu. Patrzyłem na przyjście Syna Człowieczego. To jest perspektywa życia. Zmienia się więc nasze podejście, gdy poważnie potraktujemy to przyjście Chrystusa zapowiadane przez proroka. Zapowiadane też przez samego Jezusa, który jako Król Wszechświata stanie, aby rozsądzić historię, rozsądzić dzieje, rozsądzić każdego człowieka.
To patrzenie w kierunku Syna Człowieczego już samo w sobie jest bardzo dobre. Jest już znakiem tego, że myślimy poważnie o tym, co nas czeka, że myślimy poważnie o przyszłości, która prędzej czy później nastanie. To spojrzenie w kierunku Syna Człowieczego pozwala nam też weryfikować działania, które z naszych działań naprawdę są współpracą z Synem Człowieczym, a które są tylko naszymi ludzkimi zabiegami czy troskami, które pewnie jakoś mają swoje uzasadnienie, ale w perspektywie dłuższej może okażą się mrzonkami czy działaniami, które nie przynoszą żadnego owocu. Więc samo spojrzenie na przychodzącego Jezusa już powoduje weryfikację, już powoduje, że do niektórych czynności nie będziemy przekonani, do niektórych dzieł nie dołożymy ręki, do niektórych propozycji po prostu nie przystaniemy i nie będziemy chcieli bezsensownie czy bezowocnie działać. I druga bardzo ważna sprawa to panowanie Syna Człowieczego. Ja chcę, żeby Jego królestwo przychodziło. Tak przecież modlimy się. To, że On przyjdzie na końcu czasów, to jest prawda weryfikująca moje dzieła. Ale to, że ja dzisiaj chcę już teraz współpracować właśnie z Jezusem, tym, który zapanuje nad całością, i już dzisiaj przyłożyć rękę do tego, co wieczne. A tym, co wieczne, jest dobra nowina. Dobra nowina, która docierając do ludzkiego serca, buduje Królestwo Boże. Dlatego ewangelizacja jest tak Bożą rzeczywistością, bo ona powoduje, że człowiek, całe grupy ludzi, a nawet społeczne środowiska zaczynają służyć Królestwu, zaczynają współdziałać z Synem Człowieczym. I w tym podporządkowaniu, w tym działaniu również ma swoje miejsce liturgia, bo to właśnie miejsce, w którym służymy, to miejsce, w którym jesteśmy bezpośrednio poddani temu Królestwu i w Królestwie tym wzrastamy. W Królestwo to jesteśmy włączani, wrastamy w nie wprost, karmiąc się ciałem Chrystusa, słuchając Jego słowa, które nas przemienia.
I tym przedłużeniem liturgii jest adoracja i uwielbienie. To są te elementy, które z niej wynikają. Z tego eucharystycznego przychodzenia Chrystusa te postawy naszego życia są coraz bardziej wprowadzane, coraz bardziej rozwijane, a dzięki temu my też rzeczywiście stajemy się tymi, którzy nie tylko mówią o tym Królestwie, ale w nim po prostu wprost uczestniczą. W tym wpatrywaniu się w Syna Człowieczego, by weryfikować swoje działania, ale też w tym współdziałaniu przez ewangelizację i liturgię, niech Ci Bóg błogosławi, Ojciec, Syn i Duch Święty.